Cześć, ja dzisiaj chciałam tak króciutko o świadomości. Jaki to jest człowiek świadomy? Na pewno ten, który wie, że może sobie kreować sam swoją własną rzeczywistość, który wie, że takie niskie stany jak złość, zazdrość, gniew, kontrola, manipulacja to nie są rzeczy, które są pożądane w jego życiu, na pewno nie. To wszystko to, co się opiera na kłamstwie, jest odrzucone. To, co na ciężkości, czyli wszystkie te takie stany i takie sposoby myślenia, które nie są z nim zgodne i nie czuje się z nimi dobrze i komfortowo. No i taki człowiek świadomy, no to wiecie, chciałby, żeby też inni mieli takie fajne życie, ale nie możemy chcieć za kogoś. I teraz jak to? No ale przecież mąż, żona, dzieci, przyjaciele, rodzice i tak dalej. Przecież oni powinni też wiedzieć, żeby im było tak dobrze i lekko. No ale nie każdy jest gotowy na to przyjęcie lekkości, wybudzenie się z tego, w czym żył, w czym został wychowany, co zna. I to jest tak jakby kogoś budzić, ktoś sobie jest w swoim własnym śnie, a my teraz go budzimy. Ej, wstawaj, wstawaj. A on mówi, ale ja sobie śpię, czemu ty mnie budzisz? No, wstawaj, bo tutaj na ciebie coś czeka fajnego. A on nie wie, o co chodzi, bo on tego nie widzi, nie jest na to gotowy. Każdy ma swoją własną świadomość na takim poziomie, na jakim jest gotów. Nie ma go co na siłę tam przebudzać. No, możemy tylko sami pielęgnować i być przykładem i inspiracją dla innych. Wtedy inni zobaczą. Nie ma co na siłę niczego. Ani krytykować też i oceniać nie ma co. Pamiętajcie, nie oceniajcie siebie, bo to jest największą nieżyczliwością wobec samych siebie i to ściąga na nas zło. Nie oceniajcie siebie, bo kiedy nie będziecie siebie oceniać, nie będziecie innych oceniać. A jaki fajny pan na motorze jedzie i ma na głowie kask z Pikachu. <laughs> Jak fajnie, super, widzicie, to znaczy żyć z lekkością i nie przejmować się, co inni pomyślą. Cudownie, jest piękna pogoda, Gdynia jest piękna, cała Polska jest piękna, świat równie, więc nie ma co oceniać. Każdy jest na takim poziomie świadomości, na jakim jest gotów być w tym momencie. I tyle ode mnie dla Was. Cudownego, pięknego dnia. Ja idę na spacer. Cześć.